Coraz więcej osób interesuje się tradingiem, czyli handlem różnymi aktywami finansowymi. Platform, na których można handlować akcjami, kontraktami CFD czy opcjami, jest na rynku coraz więcej i każda twierdzi, że jest tą najlepszą. Żadna z nich jednak nie sprosta wymaganiom każdego z nas, bo wymagania i potrzeby mamy różne, a oferty poszczególnych brokerów różnią się od siebie. Zatem jakiego brokera wybrać, przez jaką firmę najlepiej kupować instrumenty finansowe i na jakie cechy platformy warto zwrócić szczególną uwagę. Sprawdźmy to.
Bizon. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach. Czasami pytacie w komentarzach, jakiego brokera wybrać, czy też jaka platforma do handlu jest dla nas najlepsza. Ten odcinek będzie więc kontynuacją tego, który zrobiliśmy jakiś czas temu o kontraktach CFD. Dzisiaj skupimy się więc na tych punktach oferty brokera, którym warto przyjrzeć się dokonując wyboru. Zrobimy to na przykładzie partnera odcinka, czyli firmy Capital.com, która jest coraz popularniejsza w Europie i na świecie, ale tak jak każdy broker ma swoje wady i zalety. Każdy z nas będzie miał nieco inne potrzeby, dlatego nie znajdziemy na rynku platformy najlepszej dla każdego. Liczę jednak, że po tym odcinku będziecie w stanie sami porównać oferty brokerów zgodnie z przedstawionymi kluczowymi cechami platformy i własnymi potrzebami. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Wiarygodność brokera. Biorąc pod uwagę, jak wiele istnieje na rynku platform, które działają w sposób nieautoryzowany przez żadne urzędy, najpierw zadbałbym o to, aby nie wpłacać pieniędzy gdzieś, gdzie można ich później po prostu nie odzyskać. Zatem na początku skupiamy swoją uwagę na wiarygodności partnera na kilku podłożach: regulacji, wielkości i stażu na rynku. W tym kontekście warto sprawdzić, czy dany broker jest regulowany na poszczególnych rynkach, na których działa, oraz jaka jest wielkość spółki czy też grupy kapitałowej, pod którą funkcjonuje. Dobrze też sprawdzić, czy na stronie jest regulamin i czy sensownie funkcjonuje komunikacja z infolinią, której pomocy nieraz możemy potrzebować. Przyjrzyjmy się pod tym kątem Capital.com. Broker funkcjonuje na rynku od 2016 roku. Od tamtej pory udało mu się pozyskać ponad 500 000 klientów, więc jest to już stosunkowo duży gracz. Biura mają w Londynie, w Polsce, w Australii, Singapurze i kilku innych miejscach na globie. Regulacji też mamy w tym przypadku sporo, bo pilnuje ich zarówno brytyjskie FCA, australijski ASIC, cypryjski CySEC czy FSA na Seszelach. Dodatkowo mamy tutaj tak zwany ICF, czyli Investor Compensation Fund, dzięki któremu pieniądze inwestorów są dodatkowo zabezpieczone do kwoty 20 tysięcy euro. Komunikację z infolinią też póki co oceniam na dobrą. Przy poszukiwaniu właściwego brokera zwróćcie też szczególną uwagę na oceny i doświadczenia użytkowników. To, jak oceniają platformę ludzie, którzy mieli już z nią styczność lub gdzie znajduje się ona w istotnych rankingach branżowych, także ma spore znaczenie.
Warto też zwrócić uwagę na ocenę intuicyjności aplikacji, bo nie jeden interfejs jest niewyraźny lub po prostu potrafi się zawiesić w kluczowych momentach. Pytanie też, na jakich systemach odpalimy aplikację, bo może być tak, że dostosowana jest na przykład tylko do Androida. Przy wyborze odpowiedniego brokera sprawdźcie, jak kształtują się jego oceny na takich platformach jak Trustpilot, Google Play czy Apple App Store. Jeśli chodzi o przykładową platformę w tej kategorii, Capital.com ma odpowiednio 4,3 na 5 na Trustpilot z ponad 8800 głosów, 4,7 na Google Play i 4,8 na Apple Store. Użytkownicy oceniają więc doświadczenia z aplikacją całkiem pozytywnie. Do tego aplikacja jest dostępna na każdym smartfonie, zarówno na systemie iOS, jak i na Androidzie. To samo sprawdziłbym w przypadku każdego innego brokera, jakiego weźmiecie pod uwagę. Kolejną kluczową kwestią są rzecz jasna opłaty i ukryte koszty. Aby dokonać najlepszego wyboru, musimy zwrócić uwagę na koszty związane z użytkowaniem danej platformy. Najpierw skupmy się na kosztach ukrytych, często niewidocznych dla początkującego inwestora. Szczególną uwagę warto zwrócić na wartość spreadu u danego brokera i poślizgi przy realizacji transakcji. Spread to różnica między rzeczywistą ceną a ceną sprzedaży czy kupna danego instrumentu finansowego na platformie. To w nim ukryta jest duża część zarobków firmy. Nie widzimy tego na pierwszy rzut oka, ale działa to podobnie jak w kantorze, kiedy wymieniamy waluty. Kupujemy nieco drożej i sprzedajemy nieco taniej, niż wskazywałaby na to rzeczywista wartość aktywa. Wartość spreadu przy danym instrumencie finansowym jest inna w zależności od brokera, z którego usług korzystamy, a różnice potrafią być naprawdę znaczące. Z kolei poślizgi przy realizacji transakcji umożliwiają brokerowi przeprowadzenie jej po gorszych z naszej perspektywy cenach. Dlatego warto zwrócić uwagę na szybkość przeprowadzania transakcji, bo od niej także uzależnione są finalne warunki sprzedaży i zakupu. Czasem niewielka chwila zwłoki może wiązać się z wyższą stratą lub niższym zyskiem. Często występują też różnego rodzaju dodatkowe opłaty, np. opłata za prowadzenie rachunku, opłata za zakup waluty obcej, opłata za przesyłanie i wypłacanie środków, za przelew dywidendy, przechowywanie gotówki, czy też prowizje bezpośrednio za wykonywane transakcje kupna i sprzedaży. W przypadku przykładowego brokera nie występują prowizje za transakcje ani żadne inne opłaty, z wyjątkiem tzw. opłat overnight i spreadów. Z tego co testuję, spread jest także zwykle na niewielkim poziomie. Pod tym względem jest to stosunkowo tania platforma. Kolejna kwestia, którą należy wziąć pod uwagę, to zakres usług brokera. Tutaj różnice między poszczególnymi brokerami także bywają spore. Wielu z nich udostępnia możliwość handlu na tysiącach różnych rynków z użyciem przeróżnych instrumentów bazowych. Jedni z nas skupiają się bardziej na rynku akcji, inni na kontraktach CFD, Kryptowalutach czy opcjach. Niektórzy stawiają na rynki lokalne, inni umożliwiają inwestycje przede wszystkim na rynkach zagranicznych. Jako potencjalni traderzy sami powinniśmy najpierw zadać sobie pytanie, z jakich instrumentów finansowych chcemy korzystać i jaki mamy stosunek do ryzyka. W celu ochrony detalicznych inwestorów powstały choćby takie dyrektywy jak MiFID II. Dzięki niej instytucje finansowe, które lokują nasze środki, najpierw udostępniają specjalne kwestionariusze, dzięki którym początkujący inwestor może lepiej zrozumieć ryzyko i własne potrzeby. Podobnie będzie w przypadku otworzenia konta na Capital.com czy u dowolnego innego regulowanego brokera. Można powiedzieć, że kwestionariusz ma za zadanie przetestować naszą wiedzę, doświadczenie i tolerancję dla ryzyka, które bywa różne w zależności od instrumentu. Na przykład rynek kontraktów CFD jest bardzo dynamiczny i zmienny, co może stanowić atut, ale także wiąże się ze zwiększonym ryzykiem straty. Nie bez przyczyny statystycznie zdecydowana większość inwestorów na tym rynku traci pieniądze. Lokowanie środków w akcje czy kryptowaluty także nie jest pozbawione ryzyka. Pytanie też, czy mamy zamiar skupiać się wyłącznie na grze na wzrosty, czy może upatrujemy też swojej szansy w grze na spadki danych indeksów, czy też aktywów bazowych. Gra na spadki, czyli tzw. short selling, otwiera przed nami możliwości, ale także wiąże się ze zwiększonym ryzykiem. Capital.com dla przykładu udostępnia możliwość handlu CFD na ponad 3700 rynków. Skupia się jednak głównie na handlu kontraktami CFD opartych na wielu różnych rodzajach aktywów bazowych, takich jak ropa, gaz, złoto, srebro, rynek walutowy, ETF-y, akcje firm takich jak Tesla czy Apple, kryptowaluty, a także całe indeksy giełdowe. Jeżeli nie wiecie, czym są kontrakty CFD, to warto zajrzeć do tego odcinka, gdzie tłumaczę całą mechanikę ich działania. Z racji tego, że mówimy o kontraktach CFD, to istnieje możliwość gry zarówno na wzrosty, jak i na spadki danego aktywa bazowego. Kolejna kwestia to edukacja użytkowników. Niektórzy brokerzy stawiają na to, aby osoby korzystające z platformy miały jak największą wiedzę dotyczącą rynku i przeprowadzanych transakcji. Uważam to za właściwe podejście, dlatego że poniesienie dużej straty przez nowicjusza na tego typu platformie może zupełnie kogoś zamknąć na jakiekolwiek inwestowanie w przyszłości. Tym samym brokerom także powinno zależeć na tym, aby ich klienci wiedzieli, co robią i potrafili rozsądnie używać platformy. Jeśli w ogóle rozważacie lokowanie środków w ten sposób, to najistotniejsza jest w tym przypadku właśnie szeroka wiedza na ten temat. Nie wyobrażam sobie, że ktoś z marszu zakłada konto na takiej platformie i nie rozumiejąc, z czym ma do czynienia, od razu przystępuje do handlowania z użyciem prawdziwej gotówki. Spokojnie, najpierw wiedza. Lepiej przewrócić się niezliczoną ilość razy na koncie demo albo skorzystać z takich aplikacji jak InvestMate od Capital.com, która przeprowadzi Was przez podstawy handlu w kontrolowanym środowisku. Poszerzanie wiedzy za pomocą licznych artykułów, kursów edukacyjnych czy darmowych filmów na YouTube Jest niezbędne, aby zbudować solidny fundament pod praktykę. Jak w grę wejdą już prawdziwe emocje związane z realnym pieniądzem, to bez głębszego zrozumienia tego, na czym polega tego typu handel, za daleko nie zajedziemy. Statystyki takich platform wyraźnie mówią o tym, że 80 do 90% osób traci pieniądze, więc warto podejść do sprawy ostrożnie i handlować mądrze. Zatem w telegraficznym skrócie, jeśli chcielibyście znaleźć brokera odpowiedniego dla siebie, to warto najpierw zastanowić się nad swoją strategią inwestycyjną. Podstawowa sprawa to wiedzieć, czego się oczekuje, wtedy o wiele łatwiej jest to rozwiązania. Inny rodzaj brokera przyda się, kiedy waszym celem będzie kupowanie akcji w długim terminie i czekanie na wzrosty, a inny wtedy, kiedy będziecie chcieli dynamicznie spekulować, kupując i sprzedając w krótkim terminie. Wypiszmy sobie zatem, do jakich instrumentów chcielibyście mieć dostęp, na jakich rynkach zamierzacie handlować. Zależy wam bardziej na polskich czy zagranicznych aktywach. Zamierzacie kupować i czekać, czy aktywnie handlować? Grać na spadki, czy tylko na wzrosty, w długim czy krótkim terminie? Jak już będziecie znali odpowiedź na te pytania, to wyklaruje wam się, jakie dokładnie aktywności macie zamiar wykonywać przez brokera. A następnie warto stworzyć listę brokerów pod naszą strategię. Zakładając, że na tym etapie wiemy, jakie mamy preferencje, to przez nie należałoby teraz przecedzić odpowiednio dostępnych na rynku brokerów, tak aby została nam garstka tych, którzy oferują usługi najbliższe naszym oczekiwaniom. Jak już powstanie lista faworytów, to warto następnie sprawdzić wiarygodność brokera. Konkretnie sprawdźcie, jakie ma regulacje, czy mówi jasno o ryzyku, ile czasu działają na rynku i czy nie są jakąś firmą krzak. Jak odbiera ich rynek i jakie są doświadczenia klientów. Następnie sami wystawmy brokera na próbę, pisząc bądź dzwoniąc na obsługę klienta. Komunikacja na odpowiednim poziomie jest bardzo istotnym elementem, zwłaszcza gdy dopiero zaczynamy. Na koniec zostają nam już tylko koszty i zakres usług brokera. Na tym etapie bierzemy pod uwagę kompleksowość oferty podmiotu, czyli to, do ilu rynków daje nam dostęp, jak działa u niego wypłata środków, jaka jest bariera wejścia, czyli czy kwota, którą posiadamy, wystarczy na start, aby otworzyć rachunek. W Capital.com konto założycie w sposób bardzo prosty, a rozpocząć można już z kwotą $20 przy użyciu karty debetowej, ale nie każdy broker wymaga tak niskiego depozytu na starcie. Nieraz będzie to kwota kilkudziesięciokrotnie wyższa, co sprawia, że ograniczona pula, jaką chcielibyśmy się posługiwać, eliminuje niektórych z listy. Do tego kluczowa będzie wysokość opłat brokerskich. Możecie całkiem sprawnie spekulować, a jednocześnie nie osiągać dobrych efektów przez wysokie spready czy prowizje brokerskie. Zwróćcie uwagę na ukryte koszty, bo te mogą pojawiać się w różnych miejscach. Wielu brokerów gra w kontrze do klienta i część rynku wcale nie zabiega o długoterminową relację, bo wiedzą, że zaraz i tak zrobią rebranding i wyruszą na łowy z nową maską. Zatem jaką platformę wybierzecie? Czy Capital.com będzie właściwym brokerem dla Was? Tego nie wiem, ale sam ich testuję i jeśli chcielibyście dać im szansę, to link do aplikacji zamieszczam w opisie filmu.
Dodalibyście do tej listy jeszcze jakiś punkt? Coś może pominąłem, a może macie już swoją ulubioną markę brokera? Podzielcie się tym w komentarzu. Ważne, abyście zawsze potrafili sami porównać najważniejsze cechy ofert poszczególnych brokerów i wybrali tego, z którym jest Wam zwyczajnie po drodze. Jeśli ten odcinek był dla Was wartościowy, to warto subskrybować kanał na dole, a my widzimy się jak zwykle w sobotę i niedzielę o 15:00. Cześć!